Trenerze, to tradycyjnie poprosimy o ocenę dzisiejszego spotkania.
No, ocenę to z, muszę zacząć od końca, bo e, wygraliśmy, tak? E, pierwszy raz tutaj w tym roku i, e, i z tego się bardzo cieszymy na pewno, a, a jeszcze bardziej się cieszymy, że dobrze graliśmy, tak? E, wyszliśmy składem, no, można powiedzieć, innym niż w lidze. Musieliśmy posiłkować się tu zawodnikami e, z drugiej drużyny też. E, wielu młodych zawodników wystąpiło w tym meczu i i wyglądało to do, bardzo dobrze od strony piłkarskiej, organizacji gry. No, serce rośnie, jak się patrzy na tych chłopaków, że, e, że oni się po prostu rozwijają, tak? No, część nie grała, ale dała sygnał, że, e, żeby dawać im szansę w wielkim, w większym wymiarze. Wygrali, tak? E, tą swoją szansę, nie tylko mecz, ale swoją szansę i, i z tego jestem chyba najbardziej, najbardziej zadowolony. No, nie ukrywam też, że przed meczem ligowym to zwycięstwo na pewno nas podbudowuje i wiadomo, że liga to będzie, będzie troszeczkę inny mecz, ale, ale pokazaliśmy tutaj, że, że nie jesteśmy słabsi, a wręcz przeciwnie w, każ- w każdym aspekcie gry.
Chcieli, chcieliście za wszelką cenę uniknąć dogrywki.
Chyba tak jak my, jak i Polonia, to, tak? To, to wiadoma sprawa, że, że nie chcieliśmy tutaj więcej niż dziewięćdziesiąt minut, bo, bo, bo za wielu zawodników nie mamy, mamy problemy zdrowotne i rzeczywiście tak było, no, udało się tego uniknąć.
Dużo ostrej gry, nie obawiał się trener po pierwszej połowie o zdrowie zawodników?
No, jakbym się obawiał o, o zdrowie zawodników, no to no, musielibyśmy ja i zawodnicy inne zawody wybrać, tak? No, taka jest piłka, gra była rzeczywiście bardzo agresywna, przeciwnik nam y, tą drogę wskazał od razu na początku. Musieliśmy się dostosować, no i się dostosowaliśmy, no, tak mecz wyglądał. Nieraz tak bywa, że, że jest ostrzejsza gra niż, niż reguły przewidują i w tym meczu tak było.
Okej, to dziękuję bardzo.
Proszę.